Witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja generalnie rzecz biorąc dzisiaj zapraszam was na takiego typowego, luźnego vloga. Już dawno takich nie było, także mm, zapraszam was właśnie na dzisiejszy filmik. Jest godzina dziewiąta czterdzieści pięć, ja dopiero co wstałam, mamy sobotę i dzisiaj będzie taki typowy, serio mega luźny lazy day, typowa taka sobota, także muszę posprzątać u siebie w pokoju, bo sobota sobotą, ale trzeba posprzątać, muszę się ubrać i zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. A w planach mam zrobić coś ciekawego, także na pewno jeżeli to mi wyjdzie, to zabiorę was ze sobą, a ja nie przedłużam i zaczynamy. Okej, moi drodzy, ja się do was odzywam już z miasta. Aktualnie teraz wyszliśmy z Tacobell i powiem wam szczerze, że jak na restaurację meksykańską to to było dobre, ale było dobre tylko tacos i nachosy nie były takie, nachosy tylko churrosy, nie były one takie często, często są takie konkretnie, są one zbyt nasączone w tłuszczu, a to było akurat takie idealne, także to było akurat dobre. Dobra, wiecie co, przed chwilą musiałam się wyłączyć, bo zaatakowała mnie pszczoła i na tyle, ile tutaj jest osób, ona podleciała do mnie, kiedy ja akurat nagrywam, także widzicie szczęście. E, chyba myślę, że to było nawet dobre. Teraz jedziemy do domu, może zrobimy jakiś seans filmowy, nie wiem. Mm. Zrobimy jakiś seans filmowy i zobaczymy, jak dalej się potoczą sprawy. Teraz aktualnie przechodzę pod, zaraz wam pokażę, to jest y, kawiarnia koreańska, gdzie jest coś a la bubble tea, tylko właśnie takie po prostu mają bardziej wyszukane smaki, także ja tutaj muszę konkretnie przyjść i to spróbować, bo wiecie, że fanem Korei to ja jestem, dlatego muszę tutaj przyjść i koniecznie spróbować wszystkiego, co tam mają najlepiej, ale zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A konkretnie chodzi mi o fruit tea, bo to wydaje się najbardziej interesujące, ale jeśli będzie tam coś, coś innego, to z miłą chęcią ja to spróbuję. Także któregoś dnia muszę się tutaj wybrać. I co właśnie zauważyłam, że w bardzo dużej ilości restauracji azjatyckich są bardzo dużo mm, opcji dla weganów oraz wegetarian, także to jest jakaś taka e, urozmaicenie, że nie jest wszystko tylko dla mięsożerców, a jeżeli jesteście właśnie na takiej diecie, to właśnie w tego typu restauracjach najecie się naprawdę bardzo ciekawych rzeczy. Okej, moi drodzy, wróciłam już do domu. Ogólnie mm, jestem trochę zmęczona, bo zaczęłam sprzątać. Generalnie w sobotę i w niedzielę staram się nie sprzątać. Albo sprzątać po prostu w małym stopniu, tak? Ale jednak mój pokój wymaga tego, że muszę tu posprzątać, dlatego tutaj zaczęłam sprzątać. I słuchajcie, kochani, przyszła mi paczka. I paczka jest Victoria's Secret. Jestem tak strasznie zadowolona. Nie wiem, czy tutaj oddaję moje zadowolenie na tej kamerze, tak? Ale w gruncie rzeczy naprawdę jestem przeszczęśliwa. Niestety nie mogę wam pokazać, co tutaj jest, no bo po prostu nie mogę, ale jest, wierzcie mi na słowo, że ta zawartość, która tutaj jest, uszczęśliwia mnie w dwustu procentach, także bardzo jestem zadowolona. Jest to rzecz, którą bardzo długi czas chciałam. Mm, no i w końcu ją mam, tak? Także ja już nie przedłużam i muszę to otworzyć, bo po prostu ja już nie wytrzymam. Okej, ja ogólnie przebrałam się, bo było mi już po prostu za gorąco w tym golfie.
Maria, że ja mam pokój tutaj na poddaszu, poddaszu domu w Wielkiej Brytanii, właśnie tutaj mam pokój, dlatego po prostu jest tutaj serio trochę duszno i w tym golfie było mi już za duszno, przyszła mi moja fala ekscytacji tą rzeczą, która mi przyszła. Jestem serio mega z niej zadowolona. Teraz zostało mi y, wyprać pościel, umyć okno, y, posprzątać w szafie, takie wiecie, generalne porządki, wszystkie listwy, tego typu rzeczy. Muszę ogarnąć, także tak, później zejdę na dół, muszę zrobić sobie coś do picia, bo jest mi strasznie gorąco. Dobra, kochani, ja ostatnio się odzywałam godzinę, półtorej godziny temu. Aktualnie skończyłam sprzątać, jestem strasznie, strasznie zmęczona. Już wszystko, co tutaj miałam z produktów chemicznych, zostało odłożone na swoje miejsce. Ja muszę odpocząć, ponieważ naprawdę bardzo się napracowałam. Wysprzątałam dosłownie cały mój pokój, dlatego muszę odpocząć prawdopodobnie trzydzieści czterdzieści minut. Teraz będę leżała na łóżku i oglądała YouTube'a, które mam po prostu w zakładce subskrypcji, bo dawno tego nie odhaczałam i jeżeli będzie coś ciekawego, to później się do Was odezwę i po prawdopodobnie godzinie lub trzydziestu minutach zejdę, żeby się czegoś napić, bo będzie mi brakować wody, także wtedy zrobimy sobie taki fajny drink, który znalazłam w internecie i zobaczymy, czy w ogóle będzie dobry. Dlatego yy, ja muszę odpocząć, także później się do Was odezwę. Hej moi drodzy, ja skończyłam już to oglądać. Powiem szczerze, że bardzo mm, był mi potrzebny taki moment, że po prostu wchodzicie, zamykacie się w pokoju i skupiacie w stu procentach na jakimś filmie, takie po prostu wyciszacie się w tym momencie. I właśnie ten Mean Girls dwa było takim tym moim momentem, kiedy ja się wyciszyłam. W ogóle jeśli chodzi o ten film, to ja uważam, że on jest bardzo fajny, taka komedia o high school, no takie typowe amerykańskie filmy o nastolatkach, prawda? I uważam, że pierwsza, że pierwsza część jest dużo gorsza od tej drugiej. Jak z reguły mam zdanie, że pierwsze części są najlepsze, to w tym przypadku uważam odwrotnie, że ta druga część jest dużo lepsza od tej pierwszej. Że tak jest moje zdanie, w ogóle uważam, że ta bohaterka z drugiej części, ta główna bohaterka, jest dużo lepiej wykreowana, bardziej taka realna niż ta pierwsza z pierwszej części. I te Mean Girls, czyli takie te wredne dziewczyny są właśnie, uważam, że bardziej lepiej wykreowane. W ogóle postacie są lepiej wykreowane. Dlatego bardziej podoba mi się ta druga część. Mm, mm, I tak, moi drodzy, powiem szczerze, że mm, ostatnio mam takie małe przemyślenie, że muszę sobie zrobić paznokcie. Wiecie, że ja bardzo często mówię wam, że ja chcę zrobić paznokcie, ale ostatecznie ich nie robię, bo bardzo często mam taki moment, że mam najpierw swoje naturalne, później mam żele, te żele mi się nudzą i chcę znowu wrócić do moich naturalnych. Teraz mam taki moment, że po prostu chcę te żele i już sobie wymyśliłam nawet, jakie ja chcę konkretnie te paznokcie, bo wydaje mi się, że będą takie długie, beżowe z takim Delikatnym Frenchem na końcu białym. Wydaje mi się, że to będzie bardzo, bardzo ładnie, taki delikatnie, klasycznie. W ogóle tutaj i tutaj jest taki problem, że ja tutaj nie zrobię paznokci w Wielkiej Brytanii, ze względu na to, że ja mam takie coś, że ja muszę zaufać w pewnym sensie kosmetyczce. Jeżeli ja idę do kogoś na paznokcie, na oczyszczanie, żeby po prostu do salonu kosmetycznego, to ja muszę zaufać w pewnym sensie kosmetyczce. A że w Polsce mam kosmetyczkę, do której chodzą wszystkie moje znajome, wszystkie moje kuzynki i to jest taka sprawdzona już zaufana pani, to tam jakoś po prostu nie mam tej blokady, a tutaj mam taką blokadę, że tutaj tego nie zrobię. Dlatego muszę poczekać, aż wrócę do Polski, zrobię paznokcie, zrobię oczyszczanie, pójdę na zabieg oczyszczający na włosy, także na oksybrazję, bo wiecie, po moich wszystkich tych specyfikach na porost przyda mi się oksybrazja, pójdę na jakiś zabieg taki mocno odżywiający, regenerujący na te włosy, także trochę mam tam spraw ze sobą do obłatwienia, jeśli tak to można nazwać. I w sumie, moi drodzy, to tyle. To tyle na dzień, na dzień dzisiejszy. Ja już zaraz kończę i idę spać, także ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie na naszym kanale. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę, wpadnąć na Instagram oraz TikToka, bo jeżeli tam mnie nie obserwujecie, to musicie to nadrobić, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie na naszym kanale. Pa!